Człowieku, jak ty to poskładasz? Tu jakieś śrubki, tam jakieś śrubki. <laughs> Cześć, witajcie w drugiej części czyszczenia całego układu tutaj e, nawiewu kabinowego. E, w dzisiejszym odcinku sobie tutaj wszystko to oczyścimy, e, łącznie z innymi tutaj, z tym plastikiem, z tą nagrzewnicą. E, ja teraz nie będę nic mówić, po prostu puszczę to czyszczenie w przyspieszonym tempie, także widzimy się później.
Dobrze, także wszystko tutaj pomyłem w środku samochodu, jak i cały tutaj ten wiatrak i te plastiki. No i teraz składamy w odwrotnej kolejności. Czyli tutaj to musi do tego wejść. Hops. Weszło, tutaj mamy na tą, do podpięcia tej kostki. I teraz musimy tymi dwoma śrubkami tutaj przykręcić ten silnik. Dobra, słuchajcie, teraz muszę się odkopać z błędu, który zrobiłem niepotrzebnie, bo odpiąłem tą linkę, która jest odpowiedzialna za zmianę nawiewu, czy na nogi, czy na szybę, czy na twarz. I teraz muszę to spróbować jakoś tutaj włożyć. Nie wiem, czy mi się to uda. Tutaj założyć trzeba tą... Słuchajcie, taka rada, jeżeli nie chcecie wyjmować tego całego tutaj pojemnika, to nie odpinajcie tamtej linki, bo to jest katorga. Tam jest taki głupi zaczep. Zresztą wam pokażę to z bliska. Zobaczcie, tu jest taki zaczep. O, ten metalowy. I jego jest tak ciężko <laughs> zapiąć, ale na szczęście takimi obcążkami do obcinania mi się udało.
No i jak widzicie, tutaj poskładałem już yy, wszystko. Tak to wygląda. Wszystko tutaj popodłączane. Pamiętajcie, że te kabelki idą tutaj pod, bo tutaj idzie ta osłonka. I potem jeszcze trzeba pamiętać tutaj o tej gumie. Tam były takie otworki. Tutaj o jeden i tutaj gdzieś był drugi. Tam jest drugi. Tędy pewnie woda wy-, wylatywała, znaczy miała wylatywać, bo ja to wcześniej miałem pełno tutaj liści było. A teraz na szczęście to odetkałem, więc mam nadzieję, że, że będzie dobrze teraz, że będzie tutaj ta woda wylatywać swobodnie. Jeszcze tylko tutaj chciałem pokazać. Zobaczcie, jak ta nagrzewnica teraz wygląda po umyciu. Po umyciu, po przedmuchaniu sprężonym powietrzem, no jest po prostu jak nowa. Także super. I teraz montujemy tą y, nagrzewnicę w środku.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I tutaj teraz od nagrzewnicy linkę zapinamy takim spinaczem. Mam nadzieję, że tutaj z tą linką będzie łatwiej zapiąć ten pancerz niż tamtym. Tutaj jeszcze jedną sprawę powiem, bo warto sobie wyregulować, jak już tutaj robimy takie rzeczy, to warto sobie ten pancerz wyregulować. Czyli, bo ja dałem troszkę za bardzo, włożyłem ten pancerz tutaj do tej zawleczki i jak dawałem na zimne chłodzenie, to o dwa ząbki mi odskakiwał ten yy, Zresztą pokażę wam. Się tutaj dawało na zimne, to odskakiwało coś takiego. Czyli się wrzucało i odskakiwało. Tak samo było potem z ciepłym, bo za bardzo wysunąłem. Zamiast ładnie na, na wprost, to ta, o, aż tak odskoczyło. I nie dało się, dawało się na ciepłe, a to odskakiwało. A teraz po wyregulowaniu tej linki, znaczy tego pancerza, mamy idealnie, nic tu nie odskakuje. Także cóż, pozostało tylko zamontować tutaj osłonę. Najpierw tą osłonę zamontujemy.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make
No i jak widzicie, już wszystko prawie gotowe. Teraz pozostało już tylko tutaj dać tą uszczelkę. Najpierw zróbmy sobie tu porządek. Pokaż, czy czegoś nie zepsułem, kurde. Czy wszystko chodzi. I ten wiatrak najważniejszy. To sprawdzamy teraz, czy będą liście dmuchać, czy będzie już dobrze. Przekręcamy kluczyk. Dobra, chodzi. Światełka. I co? Ale cichutko chodzi. Damy sobie, bo teraz jest na szybę, damy sobie na twarz i na nogi. I czy stąd coś wyleci? Dwójka, trójka. O, widzicie, jeszcze kawałki jakichś śmieci, które były tam pod kokpitem, wyleciały, ale nic już nie jarmoli, tak jak wtedy, nie mieli nic. Także teraz najważniejsza czynność, odpowietrzanie nagrzewnicy. Y, tutaj już wszystko poczyściłem, pobrałem, także samochód jest już gotowy. Natomiast trochę mi się wylało tutaj, jak widzicie, płynu hamulcowego, yy, Boże, chłodniczego znaczy się, jest do minimum. Yy, cała nagrzewnica musi się napełnić, więc proponuję, ja tak wleję, myślę, że do maksimum, nawet troszeczkę powyżej, bo to i tak zejdzie, a, a po prostu, żeby nie było za mało. Potem odpowietrzymy. Yy, to jest K dwa, coś takiego, płyn do chłodnic, zielony i wlewamy. Tak, żeby było powyżej maksimum. W sumie sądząc po tym, ile tam weszło, chyba czterysta mililitrów albo pięćset, pięćset mililitrów weszło, to nalałem tylko do maksa, bo ta nagrzewnica na pewno się nie napełni, nie ma na pewno pojemności pięćset mililitrów. Najważniejsza rzecz, odpalamy samochód i po około dziesięciu minutach pracy silnika odkręcamy ten koreczek tutaj, żeby wylecieć, aż nam zacznie lecieć płyn. Jak zacznie lecieć płyn, chwilę jeszcze poczekać, żeby jakieś powietrze tutaj nam wyleciało i zakręcamy koreczek, mamy odpowietrzoną nagrzewnicę i samochód będzie nam grzał w środku.
No i słuchajcie, już po naprawie, yy, tam jeszcze tylko jedna rzecz, jak odpowietrzyłem, bo dolałem tam na maksa, nie? Tego płynu chłodniczego i jak wylałem, tam troszkę odpowietrzyłem, to zeszło do minimum i musiałem jeszcze dolać z połowę, także no trzeba mieć troszkę w zapasie tego płynu chłodzącego, chłodniczego, ale słuchajcie, jest taka różnica wielka w, w tutaj w temperaturze grzania. Mówią, że... Zaraz światło może tutaj zapalę. Mówią, że Seicenta słabo grzeją. A guzik prawda. Jak tu się włączyło na dwójkę i tutaj na maksa, to tu się prawie ręki nie da przytrzymać. Tak yy, gorąco, gorące powietrze leci. Także yy, po prostu musi się też samochód nagrzać, bo wiadomo, że od razu nie będzie grzał. Ale no naprawdę jest spora różnica. Grzeje strasznie. No i najważniejsze, żadne liście tutaj nie wylatują. Co jeszcze zauważyłem, mocniej wieje. Na jedynce słabiej wtedy wiało, bo pamiętam. A teraz na tej dwójce czy na tej czwórce, znaczy na trójce, to naprawdę mocno wieje. Szczególnie jak się da tylko na twarz, no to tutaj naprawdę moc jest bardzo spora. Pamiętajcie tylko, żeby potem odpowietrzyć sobie ten układ, żeby potem problemów nie było. Także cóż, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał, cała taka naprawa. Mam nadzieję, że długo się nie zawali tam znowu tymi, oby żeby to y, długo tak było. Także cóż, trzymajcie się. Mam nadzieję, że pomogłem y, tym filmikiem komuś. Y, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Dzięki, trzymajcie się, cześć.